Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zosinka Play. Dzisiaj będą urodziny safirasa Emilki. Psss. Psss. Emilka, Emilka, wstawaj! Co? Dzisiaj jest wielki dzień. A jaki? Eee, no, sobota, tak, sobota. A dlaczego aż tak wyjątkowy jest ten dzień? Eee, bo się zaczyna weekend. A, a która jest godzina? Dziewiąta. Dziewczynki, chodźcie na śniadanie. Widzisz, siostra nas woła na śniadanie, no chodź. Dobra, tylko się przebiorę. No, już jestem. A Emilka gdzie jest? Emilka jeszcze się przebiera. Nie powiedziałaś chyba, że ma dzisiaj urodziny? No nie, prawie powiedziałam, ale mi się udało i nie powiedziałam. No to dobrze. Trochę się dziwnie zachowywała rano Lena. Może coś przede mną ukrywa? I siostra też. Ola. Hmm, no nie wiem. Po śniadaniu. Siostra, może się pobawimy kucykami naszymi? Dobry pomysł. Dobra, skoro dziewczynki się bawią, zacznę robić ciasto. Dobra, teraz będzie trzeba poczekać czterdzieści minut i ciasto będzie gotowe. czterdzieści minut później. Wow, ale to ciasto urosło. Teraz muszę je gdzieś schować przed Emilką. Wiem, do lodówki. Dobra, ciasto schowane. No, dziewczynki, co wy na to, żebyście poszli razem na dwór? No, dobra. Tylko odłóżcie zabawki. Dobrze. Psst. No. W tym czasie, kiedy wy będziecie się bawić na dworze, ja w tym czasie będę pakowała prezent. Dobra. Wiecie, kupiłam dla Emilki taką fajną y, figurkę. Chcecie ją zobaczyć? No to otwieramy. To jest ona. Muszę ją teraz zapakować. A teraz zakleić. Teraz to muszę gdzieś schować. Wiem, za kanapą.
Dobra, już. A teraz niedługo przyjdą goście. Cześć! Cześć. Masz prezent dla Emilki? Tak, mam. A gdzie mam usiąść? No, musisz się gdzieś ukryć. Dlaczego? Bo chcemy Emilce zrobić niespodziankę. Znajdź jakąś kryjówkę i się schowaj. A później wszyscy wyskoczymy. Dobra, no to idę znaleźć jakąś kryjówkę. Może w niej pokoju? Tutaj będzie świetna kryjówka. O, cześć! Musicie się gdzieś schować, żeby później wyskoczyć i ten, zrobić niespodziankę Emilce gdzieś w jej pokoju. Dobra. Za szafą to będzie świetna kryjówka. O, cześć! M- m- zrobimy niespodziankę, więc gdzieś się schowaj w Emilce pokoju. Tam zrobimy jej niespodziankę. Moja kryjówka będzie najlepsza. Pod łóżkiem Leny się schowam. Ciii. O, cześć! Schowaj się gdzieś w Emilce pokoju. Zrobimy jej niespodziankę. Dobra. A prezent masz? Tak, tak, jasne. Teraz znajdę jakąś kryjówkę w jej pokoju. Za szafką nocną to będzie dobry pomysł. Cześć! Cześć! Przyszłaś sama i masz prezent? Nie, babcia mnie podwiozła i mam prezent. Dobrze, to idź y, gdzieś się schować w pokoju Emilki, bo tam zrobimy jej niespodziankę. Spoko. Wiem, schowam się za tą ścianką. O tu. Nie zobaczy mnie. Wiesz co, troszkę się zmęczyłam. Pójdę się do domu napić. Dobra. Wiesz co, musimy się już chować. Zaraz musimy zrobić niespodziankę. To ja się schowam gdzieś w jej pokoju. Ja też. Tam na górze się schowajmy. Dobra. Gdzie ta Lena? Zobaczę, co robi tam. Lena, gdzie jesteś? Może poszła do pokoju, sprawdzę. Nie ma jej tu nigdzie. Niespodzianka! Wow, ale o co chodzi? Dzisiaj są twoje urodziny i zrobiliśmy ci niespodziankowe urodziny. <gasps> Naprawdę? O, o, to o co ci chodziło, Lena, rano? To jest ten wyjątkowy dzień, moje urodziny. Tak. A są jakieś prezenty dla mnie? Tak, oczywiście, że są. Chcesz je dostać? Pewnie. No to chodźmy do pokoju z telewizją.
Pokażę ci mój prezent. Wow, ja o takiej figurce marzyłem. Dzięki. Proszę. Pokażemy ci nasz prezent. Wow, a co to jest? To jest taki robot, który za ciebie rysuje. O, naprawdę? Dzięki. Proszę. A to jest ode mnie prezent. Co to jest? To jest jakby taki błyszczyk. Pokażę ci. Wow, ale fajny. Dzięki. Ode mnie będzie coś fajnego. Skuter. <gasps> Dzięki. Proszę. Ode mnie będzie też coś fajnego. Wow, a co to jest? To jest taki zapaszek, którym możesz się bawić i może ładnie pachnieć twój pokój. Dzięki. Proszę. A od nas będzie jakaś wspólna rzecz. Co, co, co? Musisz to odpakować. Co to jest? Okażesz się, jak odpakujesz. Dobra. Już prawie. Wow, ja też o takiej figurce marzyłem. Dzięki. Proszę. Proszę. No to czas imprezować. Ding dong. Hmm? Kto to? Zobaczę. Hmm, nikogo tu nie ma, ale jest tylko to. I strasznie duże. Wow, trzeba to otworzyć i zobaczyć, co tam się kryje. Ciekawe, co tam się kryje, bo jestem ciekawa. No to bierzemy pierwszą saszetkę. Dobra, no to otwieramy. Dobra, musiałam to przeciąć i zobaczmy. O! Dobra, wyskoczyła nam pierwsza figurka i widzimy, że trafiliśmy takiego jakby duszka. Dobrze, zdejmiemy to z niego. O, i podobno te Moji Pops, one zmieniają yy, buźki. No to zobaczmy. O, i będzie taka uśmiechnięta. No tak, no to mamy pierwszego. I pokażę Wam teraz listę. Dobrze, tak wygląda lista i podobno można ich zebrać aż dziewięćdziesiąt i ultra takie rzadkie glitter. Mm, ja bym chciała takiego trafić, a Wy? Dobrze, no to teraz druga saszetka. Dobrze. Mm, I zobaczmy, co nam... O! Trafiliśmy tego glitter! Patrzcie! Patrzcie, jaki srebrny, patrzcie! O, teraz śpi. A jaką ma drugą minkę? Poczekajcie chwilkę. O, a druga minka jest taka uśmiechnięta. I widzimy, że trafiłam tego. On się nazywa Drexy, a poprzedni, no niestety go nie widziałam. No to bierzemy trzecią saszetkę. Dobrze, i zobaczmy.
Znowu ultra rzadki? Ja nie mogę. O, patrzcie, jaki ładny. Zobaczymy, jaką ma drugą minkę. No znowu uśmiechnięta mineczka. Przepraszam, wcześniej się pomyliłam i trafiłam kole. <laughs> Chyba tak, a teraz trafiłam dragzy, czy jak to się tam czyta. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do następnego odcinku. Pa!